Miła dziewczyna dała mi marchewkę do karmienia konia. Język jest taki silny. Bardzo podobają mi się nazwy polskich ulic. Na przykład jest ulica Kaczków. A ta nazwa Żabia Wola. Po prostu możesz nazywać każdą ulicę jakimś owocem, grzybem albo zwierzęciem. Zobaczmy. Opuszczony dom. Zobaczmy, czy ktoś miał wieczną imprezę. Niestety nie ma. Czuję się, jakbym trafiła do świat Wiedźmina. Czekam teraz, aż pojawią się jakieś potwory. O, biedny. Chyba żyje. To super. Kot. Chodź, chodź, chodź. Miau, miau. Miau, miau. Miau, miau. Dobrze, po polsku rozumiem. Ten kot ma własny biznes. Zobacz. Sprzeda działka. Jesteś. Jesteś, jesteś. Chcesz ze mną do domu? Ajku. Chcesz być gwiazdą mojego filmu? Nie sprzedasz działki? Musisz kontynuować swój biznes. Kot, kot. Zapomniałeś o swoich obowiązkach. Idź do pracy. Albo idź ze mną do domu. Rorujesz. Jeszcze raz. Rorujesz. Pięknie rorujesz. Ładny, ładny kotek. Roruje. Ją? Ajaj. Pieszy, pieszy, pieszy.
Piesek, piesek. Taki spokojny. Taki spokojny. Nie rusza nawet. Nawet. Łapka, łapka, łapka. Nie lubi, tak? Ciężko. Trafiłam do Królestwa Choinek.